Jakby co, monetek wam wystarczy pięćdziesiąt pięć na ratowanie trz- trzech elfów. Kurde. Kamerka mi się w tym telefonie psuje. I zawsze jak wam się coś zacznie psuć w telefonach, y, albo w komputerach, wiecie, w czymkolwiek, klikajcie na znaczek Robloxa. Mi wtedy zawsze bierze i no się odnawia. Że tak to ujmę. Dobra, mamy tyle skrapów i tego. Menażniki trzeba ogarnąć. Dobra, na razie do lepsze, dobre łóżko postawmy. O nie, zwykłe łóżko. Łóżko. I jeśli będziecie mieli na przykład atak, to zawsze możecie. Właśnie, jeśli macie drzewo z gałązką przy swojej bazie, tak jak ja, to możecie z niego strzelać. No widzicie. Przyjdą kultyści, piu piu. I zawsze przeżyjecie. No bo kultyści was wtedy nie widzą. Mm. Ja w nocy nie lubię wychodzić, okej? I proszę mi nie mieć tego za złe. O, nie. To nie są moje dwa drzewka. Ale ściąć zawsze warto. Tylko widzowie, właśnie za niedługo będzie atak, więc ja się chowam do mojej kampy na drzewku. Zaczęło się. Muszę zacząć strzelać stąd. Dobra. Tak kultystów właśnie. No może ognia taki kultysta. Teraz tylko coś sobie przekąsić. I pójdę po tego elfa.